Sześć meczów, sześć wygranych to fantastyczny bilans Śląska na inaugurację ligi. Nikt takiego wyniku się nie spodziewał.
Jesteśmy dobrej pasji, mamy sześć zero, ale chcemy kontynuować to i, i wygrać z Toruniem u siebie. To jest drużyna do pokonania w naszym zasięgu na pewno.
Dumny z gry koszykarzy jest menadżer Śląska.
Dobrze nam idzie, oby tak zostało jak najdłużej. Nie zmienia to jednak faktu, że do każdego spotkania, każdego najbliższego spotkania przygotowujemy się tak samo pieczołowicie jak na samym początku. Z dużym szacunkiem i z odpowiednim respektem dla przeciwnika.
Śląsk w poniedziałek kolejny raz powinien zainkasować komplet punktów. Łatwo jednak nie będzie. Rywala chwali rozgrywający wrocławskiej drużyny.
Nie możemy lekceważyć ich, bo naprawdę jest groźna drużyna, pokazywała to z dobrymi meczami. Oczywiście czasami zdarzali się i słabsze mecze i mam nadzieję, że to będzie jeden z słabszych meczów. Nie pozwolimy im grać ich, ich grę, a zagramy swoje i na pewno wygramy.
Zdanie Czesnauskisa potwierdza Szlachtowicz. Polski Cukier ma młodych, ambitnych Polaków i dobrych stranieri.
Kanadyjczyk Sean Danielson, który jest czołowym strzelcem ligi i czołowym zbierającym ligi. No jest również bardzo niebezpieczny, charyzmatyczny, inteligentny, rzucający obrońca la Marshall Corbett, który po epizodzie w Jeziorze Tarnobrzeg kilka lat temu wraca do Polski i chyba mało kto spodziewał się, że będzie grał tak dobrze. Jest mało doświadczony, ale również niebezpieczny rozgrywający Jamar Dix. No jest ekipa Polaków, którzy na pewno są głodni gry i takiej kariery, jaką planowali jeszcze kilka lat temu, jeszcze nie udało im się zrealizować.
Mecz Śląska z Polskim Cukrem w poniedziałek o dziewiętnastej w hali Orbita. Było to pierwsze i jedyne takie spotkanie w tegorocznej kampanii wyborczej. Dyskusja dotyczyła przede wszystkim kwestii dostępności infrastruktury sportowej i jej zbyt małej liczby względem potrzeb mieszkańców, jak również większego zaangażowania władz przy promocji nowych dyscyplin sportu. Pojawiały się głosy o zwiększenie liczby małych obiektów sportowych, modernizowanych i utrzymywanych w formule partnerstwa publiczno-prywatnego wspólnie z klubami sportowymi. Paweł Rańda, wicemistrz olimpijski z Pekinu, członek Wrocławskiej Rady Sportu, kandydujący z okręgu Wielka Wyspa, zwrócił uwagę na to, że kluby sportowe powinny być jeszcze bardziej aktywne w pozyskiwaniu środków sponsorskich z budżetów C S R, które się pojawiają w coraz większej liczbie firm. Zauważył, że radni miejscy mogą się włączać w takie projekty. Co ciekawe, sprawy związane z pozyskiwaniem publicznych środków na działalność nie zdominowały dyskusji, a pojawiły się tylko w kontekście większej informacji o organizowanych przez miasto konkursach dla klubów sportowych i organizacji pozarządowych. Rańda zaproponował cykliczne spotkania, poszerzenie grona uczestników o pozostałe dyscypliny i wspólne prace nad projektami. Po stronie klubów sportowych obecni byli przedstawiciele futbolu amerykańskiego, rugby, piłki nożnej, siatkówki plażowej, roller derby, lacrosse, wioślarstwa i cheerleadingu. Kolejne spotkanie odbędzie się w grudniu, dotyczyć będzie narzędzi I T w sporcie. Każdy dział zajmujący się konkretną dyscypliną ma swoje typy na najlepszego sportowca i trenera, zdradza Aleksandra Szumska.
Te nasze typy to uzależnione są od tego, kto jaką dyscypliną się zajmuje, bo wiadomo, jeżeli koledzy e, zajmują się piłką nożną, to będą głosować za Sebastianem Milą. Jest kolega, który zajmuje się piłką ręczną, więc on idzie bardziej w K G H M e, Zagłębie Lubin, czyli piłkarki ręczne głównie Karolina Semeniuk-Olchawa i Bożena Karkut. Ja osobiście zajmuję się między innymi kolarstwem czy strzelectwem sportowym, więc też bardziej w tą dys-, w tą stronę ciągnę.
Sporo głosów w tym roku powinni otrzymać przedstawiciele sportu walki nie tylko z Wrocławia.
Oczywiście Wrocław to Róża Gumienna, Małgosia Dymus z Fightera Wrocław czy Paulina Bieć, znana wszystkim z klubu Gym Fight, ale mamy także w tym roku mistrza świata w karate tradycyjnym Bartosza Skwarskiego. No i musimy przyznać, że sporo osób już na niego oddało swoje głosy.
Finał plebiscytu nastąpi dziewiątego stycznia. Wtedy odbędzie się wielki bal połączony z wręczeniem nagród najlepszym. Można uczestniczyć w tej uroczystości, kupując bilet na imprezę. Do końca miesiąca promocyjne ceny.
Zachęcam wszystkich, którzy chcą kupić zaproszenia, żeby zrobili to do końca listopada, dlatego że do końca listopada mamy tą promocyjną cenę czterysta złotych, a faktycznie zapowiada się jak co roku świetna zabawa, czyli oczywiście bal, tańce przy dźwiękach i zarówno D J-a, jak i zespołu, który będzie grał na żywo, jedzenie przez całą noc, no i przede wszystkim to, co najważniejsze, czyli nasze gwiazdy sportu.
Organizatorzy plebiscytu ze Słowa Sportowego na głosy czekają do trzeciego stycznia.
Głosowanie będzie odbywało się do trzeciego stycznia, także mamy jeszcze sporo czasu i, i faktycznie głosujemy zarówno na kuponach, które zamieszczane są w tygodniku Słowo Sportowe, a także za pomocą es em esów. Więcej informacji można znaleźć zarówno w tygodniku, jak i na naszej stronie w w w kropka słowo sportowe kropka p l, a także na profilu facebookowym.
Sportgame jest patronem wydarzenia. O balu będziemy jeszcze mówić w naszych wiadomościach sportowych. Środa pierwszym dniem tygodnia. Tak to wyglądało nie tylko dla wielu pracowników, też dla piłkarzy Spartana. Zawodnicy mieli wolną sobotę, niedzielę, poniedziałek i wtorek. Większość przez ten czas rzeczywiście zdołała wypocząć. Dla tych, którzy narzekali na lekkie urazy, był to zbawienny czas. Kilku udało się powrócić do pełnej sprawności i dzięki temu na finiszu obecnego tygodnia mogą prezentować pełnię swoich możliwości. W środę odbyła się walka o punkty na szczeblu pierwszej ligi. Piłkarze Millennium przegrali ze Śląsknetem jeden do dwóch. Pierwsza połowa należała do późniejszych zwycięzców, którzy objęli prowadzenie. W drugiej części oba zespoły zanotowały po jednym trafieniu. Śląsknet więc zainkasował trzy punkty. Drugi mecz dnia dostarczył także sporych emocji. F C Oranje pokonało A C Pajace trzy do dwóch. W pierwszej odsłonie pomarańczowi prezentowali większą dojrzałość. Na efekty takiej gry nie trzeba było długo czekać. Po inauguracyjnej odsłonie prowadzili dwa do zera. Rywale jednak nie zamierzali się poddać. To oni w drugiej połowie byli skuteczniejsi. Zdobyli dwa gole, tracąc jednego. Na doprowadzenie do remisu zabrakło im czasu. Trzy oczka więc dla Oranje.
Środowy wieczór zakończyło starcie Pucharu Ligi. Śródmieście pokonało A C Polankę dwa do jednego. Końcowy rezultat został ustalony już w pierwszej połowie. W drugiej i jedni i drudzy starali się przede wszystkim nie stracić bramki. To się udało. Awansować jednak mogła tylko jedna drużyna. Sukces Śródmieściu dał jeden gol więcej zdobyty przed przerwą. Dziś trzy spotkania, wszystko tym razem rozpocznie się od Pucharu Ligi. O siedemnastej pięćdziesiąt M Power Vico podejmie F C Albatros. Później dwa starcia pierwszej ligi. Ponownie wystąpi F C Oranie, który zmierzy się z Milenium, które także mocno ostatnio pracuje. Wreszcie na koniec Politechnika spotka się ze Złodziejówką. Jutro również trzy spotkania. Piątek piłkarsko rozpocznie się o dziewiętnastej trzydzieści od rywalizacji Alpina Flor i Mercaderi. Po rywalizacji o punkty w Ekstraklasie zagrają pierwszoligowcy. Men in Black spotka się z Hard Balls, a A C Pajace z Breslauerem.